Michael Saylor sugeruje, aby kupować bitcoina, a nie akcje Microsoftu, ponieważ sam Microsoft będzie kupować bitcoiny. Mt. Gox przenosi ponad 37 tysięcy bitcoinów do nieznanego portfela. Sora Ventures uruchamia fundusz o wartości 150 milionów dolarów, ponieważ chce naśladować MicroStrategy. A Booyah Interactive wyprzedza Metaplanet i staje się największym posiadaczem bitcoina w Azji. Dodatkowo Marathon Digital również zwiększa posiadanie bitcoinów, a rząd Stanów Zjednoczonych przelewa prawie 2 miliardy dolarów w bitcoinie, które były skonfiskowane z Silk Road, przelewa je do giełdy Coinbase Prime. Ponadto Wisdom Tree składa wniosek o ETF-y na XRP, a na Coinbase można już kupować bitcoiny za pomocą Apple Pay. Dodatkowo Brazylia rozważa zakaz wypłat stablecoinów do portfeli samodzielnych, a Genius Group zwiększa posiadanie bitcoinów do 172 za prawie 2 miliony dolarów. Cena bitcoina 95 200. I właśnie teraz pojawiają się niewielkie ściany zakupowe, co widzimy na Max Order Booku. A teraz altcoiny. AVAX może mieć dobry czas, ponieważ ich CEO potwierdza, że Ava Labs prowadzi rozmowy z administracją Trumpa. I po tej informacji cena tokena AVAX zyskuje do bitcoina ponad 10% w kilkanaście godzin. Jeden z użytkowników X zasugerował to na Twitterze i zadał pytanie do ich CEO, a CEO potwierdził. Oczywiście, że tak, ale nie zobaczysz nas, jak paradujemy z naszymi politycznymi powiązaniami w mediach społecznościowych. Po prostu nagle zobaczysz rezultaty w totalnym stylu Avalanche. W ostatnie dni IOTA również zanotowała porządne wzrosty, a to może być związane z przejściem na zreformowany protokół. Tylko od wczoraj IOTA zyskała do samego bitcoina, uwaga, uwaga, ponad 56% w 21 godzin. A na ich Twitterze napisali: propozycja IOTY Rebased obejmuje środki takie jak nagrody za staking, fee, burning i niższe opłaty sieciowe, zaprojektowane w celu stworzenia zrównoważonego, skalowalnego ekosystemu. I teraz jest głosowanie właśnie nad tą propozycją wśród społeczności IOTA. Cartesi uruchamia rynek walidatorów, aby wspierać rozwój zdecentralizowanych aplikacji. Ta zdecentralizowana platforma umożliwi twórcom połączenie się z walidatorami, upraszczając proces i zmniejszając obciążenie zarządzania infrastrukturą. Novik Tech rozszerza partnerstwo z Hedera, która i tak przez ostatnie tygodnie miała praktycznie same wzrosty. Do Bitcoina zyskując w ostatnie 20 dni ponad 700% od pierwszego momentu, w którym mówiliśmy o tym, że Hedera może mieć odbicie, no ale kto by się spodziewał aż takiego. Theta Network nawiązuje współpracę z Uniwersytetem IU w zakresie badań nad sztuczną inteligencją. Ten uniwersytet staje się ich nowym klientem platformy Edge Cloud AI, która zapewnia zaawansowaną infrastrukturę GPU do badań nad sztuczną inteligencją.
Przez ostatnie godziny również bardzo ciekawie wyglądała cena tokena APT. Tym bardziej ciekawie, że w momencie tego spadku o 10% pojawiła się ogromna presja zakupowa. Czyli z jednej strony mieliśmy niedowartościowanie cenowe do bitcoina, z drugiej strony pojawiła się presja zakupowa, to pozwoliło na wybicie ceny do bitcoina rzędu 13% w 17 godzin. I co ciekawe, ponownie pojawiła się presja zakupowa, ale uwaga, uwaga, cena jeszcze nie odreagowała. Zatem być może sensowne byłoby ustawienie alertów właśnie na odreagowanie ceny APT, bo jeżeli cena by odreagowała, a presja zakupowa będzie się utrzymywać, być może to będzie ciekawy moment na rozegranie wzrostów. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne. Cardano przez ostatnie tygodnie także ogromne wzrosty do Bitcoina, ponad 186% w ostatnie 27 dni. I tutaj również tuż przed wystrzałami cenowymi pojawiała się regularnie zwiększona, wzmożona presja zakupowa. Jeżeli znowu mielibyśmy chwilę odreagowywać, a ta presja zakupowa znowu zeszłaby na bardzo niskie poziomy, byłby to ciekawy znak na wejście w Cardano moim zdaniem, zatem ja ustawiam alert na silną presję zakupową właśnie dla ceny tokena ADA na metryce BSP10. Zapisz i wystartuj. Przez ostatnie tygodnie zyskiwało także XRP, które coraz więcej zaczęło nagłaśniać swój stablecoin RLUSD. Jak zwrócimy uwagę na przykład na 24 listopada albo 26 listopada, czyli momenty bardzo dużej presji zakupowej na XRP, to były momenty tuż przed wybiciami do ceny Bitcoina, kiedy z tamtych poziomów ta cena poszybowała o prawie 100% w ostatnie 6 dni. Od początku listopada zyskał także token Pepe, który w miesiąc zrobił ponad 160%, ale tak jak poprzednio, mnie interesują momenty bardzo dużego parcia zakupowego, które możliwe, że jeszcze się pojawi, jeszcze większe niż na chwilę obecną, więc też ustawiam alert na przecięcie niskich poziomów dla metryki BSP10 dla tokena Pepe. Axelar prezentuje Mobius Development Stack dla innowacji międzyłańcuchowej. To jest zestaw otwartych narzędzi i protokołów zaprojektowanych w celu ułatwienia komunikacji międzyłańcuchowej i umożliwienia rozwoju aplikacji niezależnych od łańcucha w ekosystemie Web3. Gala opisuje na swoim blogu inteligentne domy z prywatnymi blockchainami. Proponuje wykorzystanie prywatnych blockchainów w celu zwiększenia bezpieczeństwa i efektywności w inteligentnych domach. Dzięki wykorzystaniu Gala Chain urządzenia mogłyby działać w bezpiecznej, prywatnej sieci, zapewniając ochronę danych. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy chcielibyście mieć w waszym domu prywatny blockchain? Cena tokena BRED, memcoina, spada o ponad 10% po włamaniu na Twittera, ale te spadki, tak jak widzimy w ostatnie godziny, są nadal kontynuowane. I nie tylko BRED może mieć powód do spadków, ale również tokeny takie jak BANT, GTC, AVA, HI, PERP czy STPT.
Ponieważ są delistowane z Binance, ale uwaga, uwaga, to są tylko pary do Bitcoina, to nie są pary główne. Dodatkowo są to pary handlowe z dźwignią. Zatem tego typu delistingi nie są aż tak straszne dla ceny tych tokenów, jak mogłoby się wydawać, ponieważ gdyby to były listowane pary spotowe do głównej waluty, czyli do USDT, wtedy zdecydowanie natychmiast po takim newsie powstałyby kilkunastu lub kilkudziesięcioprocentowe spadki. Koniecznie wbijcie na MaxData, wbijcie na Telegrama otwartego, na którym dodawane są te newsy w podsumowaniach. Napiszcie, jak rozgrywacie altcoiny, które waszym zdaniem mogą w najbliższych dniach zyskać oraz co sądzicie na temat ceny samego bitcoina. Czy waszym zdaniem to jest dobry czas na jego akumulację, czy może raczej sprzedaż ze względu na potencjalną korektę? Ja wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.